Trzy pytania, które musisz zadać sprzedawcy pomp ciepła, zanim wydasz kilkadziesiąt tysięcy złotych i unikniesz błędów, które mogą Cię sporo kosztować. Nazywam się Tomasz Kurek, doradzam w zakresie odnawialnych źródeł energii i przeprowadziłem ponad 400 inwestycji. Oto, co powinieneś zapytać, zanim podejmiesz decyzję. Na jakiej podstawie dobrali Państwo pompę do mojego budynku? Jeśli nie usłyszysz o zapotrzebowaniu na energię, o izolacji, o parametrach systemu grzewczego, to znaczy, że to bardziej sprzedaż niż doradztwo. Jaką temperaturę zasilania będzie miała instalacja i czy system jest niskotemperaturowy? Pompa ciepła, jak dobrze wiemy, działa najefektywniej przy niskiej temperaturze zasilania. Jeśli Twój system nie jest do tego przygotowany, stracisz na kosztach eksploatacji. Jaki będzie realny koszt roczny ogrzewania? I czy macie przykłady od poprzednich klientów? Tylko konkretne dane pozwolą Ci realnie ocenić, ile zaoszczędzisz, a ile zapłacisz. No i czy ta pompa w ogóle się opłaci. Jeśli sprzedawca nie potrafi odpowiedzieć jasno na te pytania, poszukaj doradcy, a nie sprzedawcy. Jeśli chcesz, żebym to ja sprawdził to za Ciebie, odezwij się. Pomagam inwestorom od A do Z. Zapisz ten film, prześlij znajomym, którzy planują pompę ciepła i nie dajcie się wpuścić w kosztowną instalację.